Starty w zawodach Masters dają mnie, dają mnie takie czucie drużyny, wyzwanie i takie wyścigi samo z sobą. Staram się z, na, na każdych zawodach być lepiej niż na poprzednich.
Jak trenowałam za dzieciaka w małym klubie, to nie miałam drużyny, nie miałam wyścigów sztafetowych. Byłam jedną z, w swoim roczniku e, zawodniczką, więc tutaj w Mastersach mogę zaznać e, pływania w grupie, pływania w drużynie, e, wyścigów sztafetowych, wspierania się, e, uśmiechu tutaj na trybunach.
Starty w zawodach e, w kategorii Masters na pewno dają mi ogromną satysfakcję. E, No i też pływanie to jest moje hobby, więc daje mi to cenne doświadczenie, które no, dla mnie jest ważne. E, No a przede wszystkim fun z tego wszystkiego.
Kiedyś osiągałam bardzo dobre wyniki za juniorów, byłam dużo razy mistrzynią Polski i na seniorach też. Po kilku latach było moim marzeniem, żeby wrócić znowu na te słupki startowe, żeby znowu poczuć tą adrenalinę, te emocje i żeby w ogóle wrócić do tego pływania. Bardzo się cieszę, że po sześciu, pięciu latach znowu mogę ścigać się i poczuć tą adrenalinę.
No nie pływam dużo, nie trenuję dużo w wodzie, bo dużo czasu spędzam zawodowo na basenie, więc jak trzydzieści godzin w tygodniu jestem na basenie, no to aktywność fizyczną wykonuję gdzieś indziej dla, dla głowy, ale jednak te starty z, drużyn, z drużyną tutaj w klubie mobilizują, nakręcają.
Przyjechałam do Polski w kwietniu dwudziestego drugiego roku jako uchodźca z Ukrainy przez to, że Rosja napadła na Ukrainę. W Polsce czuję się bardzo dobrze i czuję się, że to jest super, że mam takie towarzystwo jako W M T, Warsaw Masters Team, i to daje mi dużo energii i przyjaciół.
E, Warsaw Masters Team znalazłam, e, tak naprawdę poleciła mi e, znajoma ten klub, że tutaj pływają e, zawodnicy na fajnym poziomie i że mogłabym się z nimi pościgać i w sumie to miała rację, tak jest.
W M T!